Aj, poniedziałek się zaczyna. Golf oddany. Mercedes pojechał już do Niemca. Czyli mam ładną A3 na różności. Różne dolegliwości. Pierwsze co, wywalamy skrzynię. Na pewno piasta z prawej strony. Tył. Ale kupiony to było, to jest 2006 rok. Kupiony od handlarza. Jakieś 2 miesiące temu. To co zobaczyłem, to jest masakra. Ale chciałem go podnieść. A tu tyle szpachli nawalone, że normalnie masakra. Muszę to właścicielom pokazać. Bo to jest... Nic już nie zrobią, to już tam jest po, ale naprawdę oszukują ludzi masowo. Tutaj, tu chciałem zobaczyć, co tu chodzi z tym właśnie. Tu jest takie przemalowanie. Jedno. Tu jest takie. Tu jest następne przemalowanie takie. Tu. Co się okazało? Tu sobie ktoś tak prysnął. Nie wiadomo, co tam dalej było. Nie wiem, czy to wahacze są popryskane troszkę tu. Raczej tak. Żeby zarobić więcej, wyskrobać, to nie. Pryskali sobie. Można? Wszystko można. Tu. Co tu się dzieje? Tu. Więc tylko powiem to, że nie powiem kwoty, bo to, co usłyszałem tą kwotę, to normalnie masakra. Nie dałbym połowy tej kwoty, co oni dali. Masakra. Nic, ja działam, bo jeszcze Golf 4 na belkę stoi. A tego chciałem przejrzeć, zobaczyć co, zamówić części. Huczy, buczy i wszystko się dzieje. Zobaczymy. Rozbieramy i patrzymy. Diagnozujemy wszystko. Nie, żartuję. Dobra, ja rozbieram i biorę się za to. Muszę Golfa 4, muszę wjechać, jeszcze belkę zrobić, jeszcze jest jeden narożąd a czas ucieka. Dobra, lecimy.